Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Łuki Gaming i jest ze mną Marat trzynaście. Przywitaj się. Halo. <laughs> Dobra, i Alikusek. I dzisiaj zobaczymy, ile można mieć najwięcej killi. I nie możecie mnie zabijać, bo mi się zresetowały kille, zobaczcie. No, w plecaku.
O, no.
Dobra, no to zaczynajmy. Giniecie jak najwięcej trapach. A pod koniec to ja was będę zabijał brońmi. Dobra, gincie. Gincie jak najś... Dobra. I zobaczymy. Okej, jeszcze. To jest nowy hit ekranu, więc jak wam się podoba ten nowy hit ekranu?
Ej, dobra, ej, ja już wiem, co może
A jak, no, a jak wam się podoba ten nowy hit ekranu?
Jak?
No, jak wam się podoba ten skin z plecakiem?
No,
No właśnie nie. Mam jeszcze sześć.
Ej, to patrz. Także tutaj postaw ścianę, tutaj. Postaw ścianę i
Gdzie? Tu? To ty, Marcel, gin cały czas.
No. Nie? No i tam też. Takie trzy.
No.
No, postaw tam trapy. Takie cztery. Jeszcze tam na jedno.
A no. No dobra.
Marcel, napisz tam trapy właśnie.
Ej, ja idę jeszcze po więcej trapów. A wy gincie. Już. Ja idę po więcej trapów, a wy gincie. siedemnaście? Ej, co? Ej, zgin ktoś jeszcze raz.
Okej, poczekaj.
Bo chyba full to dwanaście, bo nie, nie. A nie, dobra, jest trzynaście. Ej, mam osiemnaście. A nie, dobra, bo... Dobra, daję radę. czternaście mam dopiero.
Ci się zresetowało.
No, zresetowało się, a tak normalnie mam dziewiętnaście, a na liczniku mam piętnaście, więc... To jest... To mi się zresetowało i no.
No jeszcze gdybym się to
Więc możecie zostać... Ej, co muszą zrobić? Zawsze, każdy widz, co musi zrobić?
Dać lajka, suba z dzwoneczkiem i komentarz.
No. Dobrze.
Ale jakiś, ja, ale jakiś ten pokój.
Nie, no... Ej, co mają napisać, żebym posta- żebym w... dał, dał serduszko? Jeszcze.
Em, Fortnite.
Albo nie, na, napiszcie hit ekranu. Możecie napisać hit ekranu. Dobra, już mam dwadzieścia fragów.
Tak, a ja zero, nie?
<laughs> Nie no, masz jednego.
No mam jednego. Ale ja jestem na samym górze.
Aha! Ej, po, po, yy, strzeliłem pułapką, co nie? Ej, strzeliłem pułapką. Strzeliłem rakietą, co nie? I, Ala, i Alikusek zginął i myślałem, że to rakieta w niego w-, uderzyła.
No, widziałem.
Lol. Pułapką, strzeliłem pułapką. Brawo.
Brawo dla no.
Dobra. Już idę tam do was. Ej, dobrze teraz idzie z tym ginięciem. Lepiej właśnie. S dwadzieścia cztery fragi. Dawać dobijemy tak do setki. Spróbujmy chociaż.
Dobra, dobra.
Na luzie. Na luzie do setki dobijemy.
No.
Jak już dwadzieścia pięć w parę sekund. O nie! Co ja postawiłem? Ta, odbijacze będą u was. <laughs> No nie! Kto to? Kto to? No! Aha, ide- idealnie pode mną.
Ale teraz będą się resetować fragi.
No, właśnie dlatego nie zabijajmy. Bo nie rzucaj. Dobra. Ej, kto to tam się ukrywa?
Ej, ale zostaw mnie.
Ach. Nie no dobra, giń, bo musimy dobić do setki. Giń! Gdzie ty jesteś? <laughs> Już mi stąd. Giń. Oj, ale to kozak wygląda, te pułapki. U. Dobra.
Ej,
Czekajcie, wiem co jeszcze zrobię. Aha, tu jest max wysokość już, dobra.
Ej, mam zabrachacze jak coś.
Ho. Ja też mam. Czekaj, bo tu ktoś się kryje. Już mi do pułapek. dwadzieścia osiem dopiero przez wasze zabawy. Kurde. No, kto to stawia? No, gincie.
Ja tylko, żeby się lepiej transportować na dół. I rozwalajcie zamrażarkę.
No, żeby lepiej na dół. Dobra. Niech będzie.
I nie!
A ty już gin... <laughs> Ale te pułapki miażdżą. trzydzieści dwa fragi. Dobijmy do setki, będzie gitek. Gites. Zobaczymy jak...
Ale
Ej, ciekawe, czy trzy liczby będzie można dawać. No, ja pierdzielę.
<laughs> O nie. O nie, ja też! Giń, kurde. Giń, a nie, kurde. Dobra, dawać szybciutko.
Nie, nie!
Ja bym zniszczył to odbija. Te, te, te. Te zamrażacze. Hmm. Już. Ej, nie zabijaj mnie, bo mi się zresetują.
Pokaż, ile masz. Pokaż, ile masz.
trzydzieści dziewięć.
Ej,
czterdzieści. Dobra, dawaj, dobijamy. Jest ile już? siedem minut odcinka, my wbiliśmy dopiero czterdzieści jeden fragów. Kurde. Się obijacie.
Ej, ale my możemy zrobić teraz ten, jak to, y, rekord y, ten polski w tym, na liczniku. Chyba, że jest to zrobić.
A jest jakiś w ogóle rekord polski na liczniku na nowym hicie ekranu?
Nie.
Ej, dobijmy do końca strefy, ile będzie na maksa killi. Okej? I mnie nie zabijajcie. Bo to będzie bez... Ej, mamy sto... Y, mamy gdzieś z dwieście fragów i, i mnie zabija ktoś. To było najgorsze, co nie? Tyle, tyle się zabijamy, a tutaj gościu, gościu mnie zabija, ktoś z was. I... A ty co ty robisz? No giń, kur... Już mi stąd, giń. Giń, już, już, giń. Ale to fajnie wygląda taka arena. Ej, dawaj, Rocket Rodeo! Ej, szkoda, że usunęli dynię. Co nie?
Ej, najfajniej to wygląda, kiedy się bije.
Kto to tam leci na spadochronie?
No hej, hej, hej.
Ali Kusek, gdzie ty jesteś?
O.
pięćdziesiąt fragów już, połowa setki. <gasps> O kurde, ale bym zniszczył prawie naszą platformę. O! No, osiem H P na platformie. Dobra, wlatujcie w te trapy, bo już nie wierzę. O, o nie, już myślałem, że zniszczyłem platformę.
Teraz
Dobra.
A jakbyś spadł?
Ja nie umiem hopować.
Ej, jakbym... A nie, bo jest ten. Kurde. pięćdziesiąt sześć fragów, dobra, jest dobrze.
Nie umiem bankować.
Ej, ciekawe jak to będzie wyglądało ze setką, bo jest tylko miejsce na pięćdziesiąt fragów, na dwie liczby, co nie?
Na dziewięć dziewięć. No, na dziewięć dziewięć.
<laughs> Ej, jak będzie dziewięć dziewięć, to na sto zastopujcie.
Popatrzymy sobie na Tajku. No, odbiłem się od ciebie.
Dobra.
Nie.
Ej, weź mi rób Rocket Rodeo.
Rocket Rodeo.
Rocket Rodeo na kuli. <laughs> Dobra, leci, leci, leci bazuka. Dwie. <laughs>
Nie.
No ja, ja tam leciałem, lol.
O,
O nie! Ej, to się odbiło od ciebie!
jak?
No! Ej, ty przyleciałeś i to poleciało w drugą stronę.
No, widziałem.
Lol. Dobra, gincie, bo już jest ile? sześćdziesiąt pięć fragów, więc dobrze. Mam jeszcze trzydzieści sześć minut. Szkoda, że ej, jest namierzona rakieta jeszcze? Jest.
Tak jest.
A.
Rocket Rodeo.
Rocket Rodeo na kuli.
No. Jak można Rocket Rodeo na kuli?
No, na takiej małej. Ale byś dostał no scope'a, Alan. Tylko się ruszyłeś w ostatniej chwili. siedemdziesiąt jeden, jeszcze dwadzieścia dziewięć i jeszcze dwadzieścia osiem i zobaczymy, jak wygląda dziewięć dziewięć. No wam no scope'y robi. O nie!
Idę.
<laughs> Ej, co? O, dobra. Gino, kury. Dostał. Ej, no nie, twoim nie, twoim nie.
Tak wygląda ta liczba.
Ej, nie mam maców, daj, daj ktoś matce.
Czekaj, tylko wyląduję.
Nie, kto to niszczy? Dobra,
Ja, ale...
Czemu?
dajcie mi matce, dajcie matce. A tu do mnie! <laughs> Dzięki. Dobra, już, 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 spokojnie, spokojnie. Dobra, już. Dobra, gincie.
Ej, pokaż jak tutaj.
Daliście mi matce, to teraz gincie.
Marcel ginie. Aaaa!
A to wy nie jesteście razem w drużynie.
Jeden H P, Marcel.
Ej, dobra, nie, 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 nie gincie, nie zabijajcie się, bo jeszcze zniszczymy jedną podłogę diglem. I cała nam platforma.
Ej, tu jeszcze, tu jeszcze, ej, pod tobą.
Aha, dobra.
Tobą.
Dobra, postawiłem już tam. siedemdziesiąt sześć fragów, jeszcze trzynaście. Nie, trzynaście nie.
Nie, no nie.
dwadzieścia trzy.
Czemu tu jest siedem H P? osiem.
No właśnie wiem, bo ja to ten. Bo ja...
To naprawcie to.
No naprawię już, dobra.
Tak zabić teraz.
No, siedemdziesiąt siedem fragów i byś zabił. Cię chyba zabił w realu. Jeszcze dwadzieścia fragów, jeszcze dwadzieścia fragów i będzie dziewięć dziewięć.
O,
Męczące, co?
zdążyłem wylądować jak
<laughs>
No! Najpierw to dolna, później te, te, te Boże, tego do
O, ale byś dostał, Marcel.
Próbuję dostać, no albo teraz albo głowy mi to poleci.
No, pod nogami tak centralnie.
Nie!
Ej, patrz, zwany hopuje teraz.
Nie trafiam. No.
No dawaj, bany hopa.
Patrz, zwany hopuje.
Nie zabijaj mnie, bo ja wiem, znam cię. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja byłem na dole, a Marcel był tak tam dalej, co nie? I potem nie.
Aha, dobra, jest y, osiemdziesiąt dziewięć frag, osiemdziesiąt pięć fragów. Jeszcze, y, jeszcze czternaście.
To może jedna osoba teraz będzie robić.
Czemu?
Myślałem, że to jest. No nie wiem, bo tak... Czekaj, ile jest?
osiemdziesiąt siedem. Dobra, rób y, kto chce.
Yy, to na razie do dziewięćdziesięciu będziemy robić razem.
Dobra, jeszcze, dwa, jeszcze jeden frag i będzie dziewięćdziesiąt. Jeszcze jeden frag, bo mam dziewięćdziesiąt cztery, a pięć mniej. osiemdziesiąt dziewięć. Dobra, no jeszcze jednego fraga zrób. Okej, i teraz tylko Marcel. Dawaj, dziewięć fragów, Marcel. Musisz samemu zrobić. <laughs>
Weź gin! Gość.
Dobra, jeszcze osiem fragów.
Ej, czemu to tak się błyszczy? Ej, to się błyszczy. To się błyszczy, błyszczało przez chwilę.
No wiem.
No.
Jeszcze pięć fragów. Nie, pięć? Jakie pięć? siedem fragów. Nie zabijaj mnie, bo mam dziewięćdziesiąt trzy fragi na plecaku.
Właśnie mi się, właśnie mi się o tym to przypomniało.
No.
No wychyl główkę, mały. Dobra, giń.
Yy,
Oj, dobra, jest dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery, teraz powoli. Ej, mam już dziewięćdziesiąt dziewięć fragów na tem, normalnie, zobacz.
No.
O kurde. Dobra, nie bij mnie, bo jeszcze zabiję.
sto fragów.
Sto! Stuwa.
Równo stuwa.
Ej, zobacz, jak to wygląda fajnie, stuwa. Pierwszy raz widzę stówę u siebie.
Czekaj, weź odwróć się, gościu.
Dobra, no.
dziewięćdziesiąt pięć, jeszcze pięć fragów.
Nie, cztery! Żeby było dziewięćdziesiąt dziewięć.
No.
Dawaj, Marcel, cztery fragi. No!
Uff, weź.
<laughs> Trzy fragi, teraz powoli, Marcel. Jak już będzie wszystkie?
Ale równo... Ej, Łukasz.
No.
Łuki.
No.
Kibel Gaming.
No co?
To.
No nie bij mnie, bo mam tylko dziesięć H P.
No.
No! Jeszcze jakbym zginął. Dobra. Jeszcze dwa fragi, Marcel. Teraz zabijaj się powoli, po jednym. Jeszcze dwa fragi.
Dobra.
No, oh, dobra. Dwa fragi dziewięćdziesiąt dziewięć. Flaki.
Ej, teraz tak strzelić, tak strzelić.
Ta, ta, chciałabyś. Dobra, jeden frag, jeden frag, Marcel. I będzie stuwa.
Dobra. Ostatni zrobisz.
Dobra, już, koniec. Nie gincie teraz, nie gincie. Jest dziewięćdziesiąt dziewięć, chodźcie zobaczyć. Nie gincie.
Ej, ciekawe co się stanie.
Jak będzie stuwa. Ej, dobra, kto chce?
Dobra.
Kto chce stówę? Kto chce stówę robić? Dobra.
Bardzo.
I stuwa. Ej, nie działa!
Mówiłem, że będzie działać. Ej, mówiłem, że będzie działać.
dziewięćdziesiąt dziewięć to jest maksimum. Lol, dobra.
Nie będzie działać. Jej.
Ej, na serio, nie działa, zobaczcie. LOL! LOL!
Mówię, że masz dziesięć H P.
LOL! O kur... LOL!
To.
<laughs>
dziewięćdziesiąt dziewięć.
I zero. <laughs> Ej, dobrze to zrobiliśmy, ten mechanizm. Dobra, chodźcie, teraz się pożegnamy na samym dole. Chodźcie, chodźcie do mnie. Na sam dół. Chodźcie pod tą ścianę. O, bunny hop. No nie zabijajcie się, Marad.
On pan pierwszy wyciągnął broń.
Pa. Dawaj, Rocket Rodeo. O, web. Dobra, nie bij mnie. Bo pożegnamy się, bo już nie chcę kon... Jezu!
Alan.
Nie za... No chcę się szybko pożegnać.
jeden H P.
Wiem.
Dobra, chodźcie. Szybko się pożegnamy. No, nie zabijaj.
Dobra, dobra. Dobra, już się nie zabijamy, Alan.
No, dobra, nie, nie będę was zabijał. Dobra, ogarnij się, bo chcę szybko skończyć odcinek, no. Jezu.
Jezu.
Jezu, ogarnij się. Dobra, chodźcie tu.
Chodźcie tu. Jezu. Stój w miejscu. A, a gdzie jesteś, Marat? Dobra. Stój koło Marada. A, są dzieci.
A ja, a on sam do mnie podszedł.
No, strzelali do latarki.
Dobra, chodźcie, nie zabijajcie już się. Nie zabijaj go już! Stańcie sobie tutaj przy tej ścianie. O, przy tej.
No Jezu.
Jezu, jak ty... Stańcie przy tej ścianie, o. Nie zabijajcie się. Dobra. No. Chodź tu, Alikusek. Chodź tu. Dobra. I to by było <laughs> na tyle. Był ze mną Mara trzynaście i Alikusek, nara. Pożegnajcie się.
Pa. No dzięki.
Ara! Dobra.